No, a my wchodzimy dwadzieścia po. I tak wejdziemy w pół do.
Radek, tak. Tu, tutaj czekamy i tak.
Wiem.
I wczoraj też tu czekaliśmy. Wczoraj też tędy weszliśmy. O, ale przypał. Ksiądz, panią Barak, nie.
To ja?
Czyli będą w innej klasie pisać.
To znaczy tak, no jest pięć klas, Tak, tak.
W innym pomieszczeniu.
To znaczy nie, one przechodzą potem wszystkie do góry.
A, a żeby nie by wszyscy nie wchodzili w jednym, w jednym wejście.
Ale tak, żeby nie... Tak, tak. Trzy wejścia.
Dzisiaj egzamin z matematyki, a wczoraj był z polskiego. Jak poszło? Dobrze. Dobrze poszło. No, a dziewczynom pozostałym też dobrze, prawda? Super.
Chociaż po oczach. Po oczach, tak.
Trudne były pytania?
Czasami.
A dzisiaj jak będzie?
Pewnie dobrze.
Trzymam za was kciuki, zresztą cała wieś za was trzyma kciuki, także spokojnie, wszystko jest ok. Jak długo egzamin będzie?
Gdzie masz pisanie do pisania, proszę? No co będzie pisać?
Mam się wrócić? To pójdziesz po drodze.
Co tutaj się odbywa?
A tutaj są uczniowie przygotowywani do tego, żeby za chwileczkę wejść na salę. Oczywiście przed dezynfekcją jeszcze sprawdzamy, czy wszyscy mają przybory i za chwileczkę pójdą do swojej sali.
Własne przybory do pisania.
Własne przybory do pisania, własna linijka, dwa długopisy co najmniej czarne i no i dzisiaj oczywiście piszą matematykę, czyli muszą mieć linijkę.
Dlaczego, pani dyrektor, dlaczego są trzy grupy?
Dla bezpieczeństwa uczniów musieliśmy zmienić przydział sali. Początkowo było zaplanowane w sali gimnastycznej, ale ponieważ dla bezpieczeństwa uczniów, no właśnie zmieniliśmy na mniejszą liczbę, tam było bardzo dużo uczniów i dla ich bezpieczeństwa czterdzieści jeden pisze egzamin.
Łącznie macie ilu uczniów? Pisze.
Emilka Porada. Emilka Porada.
Nie wiadomo, gdzie pani się odwróci.
Nie zezwala.
Kola.
Nie.
Kacper Stronny. Stronny Kacper.
To proszę jeszcze jednego ucznia po... Proszę bardzo.
Dziewczyny super, faceci też, także wszystko jest ok.
Dostarczone z samego rana. Paczka była zapieczętowana, nie miała oznak naruszenia i sprawdzimy, czy prace, które dotarły, są właśnie też zabezpieczone. Tu mamy koperty zwrotne, one są nieuszkodzone, natomiast wszystkie inne pokazujemy. Czyli widać tutaj, że jest praca zaklejona, ta jest też odpowiednio zabezpieczona. Tu mamy inny typ arkusza i tak każdy, każda paczka widzimy, że jest odpowiednio zabezpieczona. Dziękuję. Także poproszę teraz przedstawicieli, przewodniczących odpowiednich sal kolejno po odbiór, po odbiór prac. Najpierw może poproszę, rozdamy koperty. Pan Czerwecki.
Musicie pozostać w sali, nie możecie jej opuszczać. I jeszcze informuję Was o, te, o tym, że wyznaczamy dodatkowe pięć minut na sprawdzenie przeniesienia poprawnych odpowiedzi na kartę odpowiedzi. Czyli yy, tak prawdę mówiąc, przez te dwadzieścia minut musicie jeszcze pozostać w sali. Wówczas nie możecie opuszczać sali. I tak jak było wczoraj, przypominam, będziemy opuszczać tą salę yy, pojedynczo, tak ażeby zachować te odstępy bezpieczne dla naszego zdrowia. I tak jak było wczoraj, też dzisiaj rozdamy Wam pracę.
Proszę przeczytać instrukcję. Już.
Proszę Państwa, proszę zajmować miejsca, wyciszyć rozmowy. Dochodzi godzina czternasta i na czternastą mamy zaplanowaną dziewiętnastą sesję Rady Gminy Trzebownisko kadencji dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dwadzieścia trzy. Proszę Państwa, otwieram dziewiętnastą sesję Rady Gminy Trzebownisko. Porządek obrad za chwilę przeczytam. I na dzisiejszej sesji bardzo serdecznie witam pana wójta, pana Lesława Kuśmiara, zastępcę pana wójta, pana Sławomira Poradę.
Dzień dobry.
Witam panią skarbnik, panią Marię Gaweł. Witam panią radcę prawny, panią Ewę Przybyło. Witam pana redaktora Ryszarda Beresia. Witam pracowników Urzędu Gminy, tutaj pana Tomka. I przede wszystkim witam wszystkich radnych, którzy dzisiaj są obecni na dzisiejszej sesji. Sesji, która jest w szczególnych warunkach. Nadal trwa epidemia i bardzo proszę o zachowanie szczególnej ostrożności. Po rozpatrzeniu raportu o stanie gminy Trzebownisko za dwa tysiące dziewiętnasty rok Rada Gminy Trzebownisko uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Uchwala się, y, udziela się wójtowi gminy Trzebownisko wotum zaufania. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa, y, będzie, przystępujemy do głosowania przy użyciu już y, sprzętu elektronicznego. Zielony jestem za, czerwony jestem przeciw i żółty wstrzymuję się od głosu. Uprzejmie proszę o y, głosowanie. Jest rzeczywiście. Wyniki głosowania. Jestem za dwadzieścia rad, dwudziestu radnych. Nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw, jeden radny jest nieobecny. Dziękuję bardzo. Uchwała została podjęta.
Przechodzimy do punktu czwartego. Uchwała w sprawie rozpatrzenia i zatwierdzenia sprawozdania finansowego i sprawozdania z wykonania budżetu gminy za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Też były, był budżet omawiany, ale bardzo proszę o y, krótkie informacje.
Pani skarbnik, proszę bardzo.
Skarbnik nam tutaj dokładnie y, przybliżyła kwoty. Ja może tylko jeszcze podsumuję. Więc tak, dochody sto dwadzieścia sześć milionów dziewięćset dwadzieścia pięć tysięcy sto trzy złote. Wolne środki były czternaście milionów dwieście pięćdziesiąt trzy tysiące pięćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Pożyczki i kredyty siedem milionów czterysta pięćdziesiąt tysięcy. I razem do dyspozycji w dwa tysiące dziewiętnastym roku mieliśmy sto czterdzieści osiem milionów sześćset dwadzieścia osiem sześćset trzydzieści sześćset dziewięćdziesiąt trzy złote. W tym pozyskaliśmy dotacje na cele inwestycyjne prawie dziesięć milionów złotych, dziewięć milionów dziewięćset czterdzieści dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt jeden. Jest to też wykazane w naszych informacjach. Wydatki były na, na poziomie sto trzydzieści trzy miliony dwieście osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset trzydzieści sześć złotych, w tym na majątkowe czterdzieści milionów trzysta osiemdziesiąt siedem tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Tutaj był też ostatnia transza mostu Łukawiec Wólka Podleśna pięć milionów dziewięćdziesiąt cztery tysiące czterysta dwanaście. I środki pieniężne posiadane na koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku, depozyty w budżecie mamy wykazane jedenaście milionów sto pięćdziesiąt tysięcy trzysta dwadzieścia dwa złote. Gmina nie posiada zobowiązań wymagalnych. Na oświatę wydaliśmy czterdzieści trzy miliony czterysta, to będą tu szkoły, przedszkola, świetlice, żłobki, czterdzieści trzy miliony czterysta trzydzieści siedem tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem złotych. Natomiast subwencja oświatowa, którą otrzymaliśmy, było dwadzieścia dwa miliony siedemset siedemdziesiąt siedem tysięcy trzysta dziewiętnaście, czyli z budżetu gminy na oświatę zostało przekazanych dwadzieścia milionów sześćset sześćdziesiąt tysięcy dwieście czterdzieści osiem złotych. Pomoc społeczna, też pomoc społeczna rodzina trzydzieści siedem milionów osiemset siedemdziesiąt sześć tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. Na ochronę zabytków tutaj jest spichlerz w Łące milion czterdzieści osiem tysięcy osiemdziesiąt siedem złotych. I odpady. Odpady dwa miliony trzysta siedemdziesiąt osiem tysięcy siedemset siedemnaście. W tym wpłaty od mieszkańców było milion osiemset sześćdziesiąt trzy tysięcy czterysta jedenaście.
I y, uchwała R I O, y, która do nas przyszła y, po y, przedstawieniu budżetu, uchwała numer jeden przez dwa tysiące dwadzieścia, y, R I O pozytywnie zaopiniowało przedłożone sprawozdanie z wykonania budżetu za dwa tysiące dziewiętnasty rok. Z tym była jedna uwaga, że wydatki i wpłaty od mieszkańców na odpady nie bilansują się. I mi, y, gmina musiała dopłacić pięćset piętnaście tysięcy, milionów pięćset piętnaście tysięcy trzysta sześć złotych. To w takim razie, jeśli nie ma pytań, przechodzimy do głosowania nad uchwałą.
W zapoznaniu się z uchwałą składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Rzeszowie z dnia dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku oraz przedłożonymi przez wójta sprawozdaniami, Komisja pozytywnie ocenia pracę wójta w kontekście realizacji budżetu w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Na podstawie powyższych stwierdzeń Komisja Rewizyjna występuje z wnioskiem do Rady Gminy o udzielenie absolutorium wójtowi gminy za rok dwa tysiące dziewiętnasty.
Dziękuję bardzo. Głosowanie. Proszę o podsumowanie, bo są już wszystkie. dwanaście, dwadzieścia głosów, czyli wszyscy obecni dzisiaj na naszej sesji. Wszyscy są za przyjęciem absolutorium wójtowi gminy Trzebownisko. Nikt się nie wstrzymał, nikt nie był przeciw. Gratuluję panie wójcie absolutorium za dwa tysiące dziewiętnasty rok.
Dziękuję bardzo. Panie i panowie radni, na czele z panią przewodniczącą, chciałem z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za ten dowód zaufania i za udzielenie absolutorium. I powiem, że to jest nasz wspólny sukces. W końcu ja przedstawiam projekty uchwał, które szanowna komisja, szanowna radni na sesji akceptują i później w miarę możliwości staram się te uchwały wdrożyć w życie. Życzyłbym sobie, aby taka współpraca była na dalsze lata tej kadencji. Bardzo wszystkim jeszcze raz dziękuję.
Dziękujemy jeszcze raz osiemnastego punktu. Sprawy różne i wolne wnioski. Czy ktoś?
Zapytać o autobus dwieście siedem. Czy jest jakaś szansa, czy rozmowy jakieś się odbyły, bo nie zatrzymuje się pod Urzędem Wojewódzkim i pod Centrum Ameryka. Czy coś wiadomo w tej sprawie?
Zatrzymywać na tych przystankach. Są to przystanki wyłączone, wyłączone z, Proszę, informacja jest na stronie internetowej w dniu dzisiejszym. dwieście czternaście również, dwieście dwa, wszystkie linie, które, które biegną przez tereny gminy Trzebownisko, nie będą się zatrzymywać na wzdłuż Alei Józefa Piłsudskiego w Rzeszowie. Wynika to z argumentów Zarządu Transportu Miejskiego, iż przystanki są tak zatłoczone, że nie mogą sobie dopuścić innego przewoźnika niż tylko M P K do użytkowania z tychże przystanków. Natomiast pasażer zostaje dowieziony do centrum miasta, do dworca głównego. Przystanek jest jeszcze w okolicach Marszałkowskiej, na samej ulicy, na samej ulicy Marszałkowskiej, nie na, centralnie na tym przystanku, ale za rondem, tam też te autobusy będą się zatrzymywać. Rozmowy póki co są prowadzone, natomiast one nie przynoszą żadnych efektów. Uczestniczyłem w tamten piątek, dwa lata, nie, przepraszam, dwa tygodnie temu bezpośrednio w spotkaniu. Z T M stoi na niezmienionym stanowisku, że o, o każdym przystanku możemy rozmawiać, natomiast na pewno nie o Alei Piłsudskiego. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Dzień dobry. Z K O R Gmina.
osiemset dwadzieścia siedem.
osiemset dwadzieścia siedem. Tak. Bo było zmienione.
Takich wyborów jeszcze nie było. No jak się czujecie w maseczkach?
Przyzwyczajeni już.
Już przyzwyczailiście się. Będziemy być może chodzić jeszcze, a może zawsze. Nic nie wiadomo.
Niech się go boją wszystkie krańce ziemi. Głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja, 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 alleluja. Pan z Królowej anielskie śpiewajmy, różami odwieczny jej stron. Jej serca w ofierze składajmy, Pokój wam, pokój wam, pokój wam, nie bójcie się.
Elegancko.
Ja będę pana Rysia całować z daleka.
Weźmijcie Ducha Świętego, gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze.
Super, bo to jest najładniejszy wieniec. Tak jest. A nie mówiąc...
Pokój wam, pokój wam, pokój wam, nie bójcie się. Pokój wam, pokój wam, pokój wam, nie bójcie się.